Zostaw lajka w ciągu 5 sekund, jeżeli chciałbyś 10 tysięcy darmowych fałdolców na swoim koncie. Hej, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Przed wami nowości ze świata Fortnite. W dzisiejszych wiadomościach opowiem o wielkiej bitwie, której będziemy aktywnymi uczestnikami, o darmowych banerach dla wszystkich graczy, o nowych wyzwaniach, które pozwolą na odblokowanie darmowych przedmiotów, o skinie robota, który został odnaleziony w plikach gry oraz o nowym pakiecie, który już wkrótce ujrzymy w sklepie z fałdolcami. Serdecznie zapraszam. Zanim jednak przejdziemy do wiadomości, chciałbym powiadomić Was, że na moim kanale rozdaję Wam aż 10 tysięcy fałdolców. Ogromna suma pieniędzy, a więc warto wziąć udział i spróbować swojego szczęścia. Aby wygrać fałdolce, wszystko co należy zrobić to subskrybować kanał z dzwonkiem, zostawić łapkę w górę i komentarz pod filmem, a także użyć mojego kodu SMARTE w sklepie. Zwycięzca konkursu zostanie podany już w sobotę, a więc pamiętajcie o wpisaniu kodu w sklepie, bowiem zostanie to dokładnie sprawdzone. Powodzenia! W dniu wczorajszym mieliśmy do czynienia z dużą aktualizacją i jak to zwykle bywa, wraz z nią do świata gry wyciekło bardzo wiele informacji. Zacznijmy jednak od tych najpewniejszych i sprawdzonych. W dzisiejszym sklepie mogliśmy zobaczyć piękne, aczkolwiek proste skiny, w czym odnajdziemy ich urok? W dowolnej konfiguracji. Wraz z sezonem 8 i aktualizacją interfejsu dużym problemem dla Epic Games stała się użyteczność banerów. Wcześniej każdy z graczy mógł użyć własnego baneru i pokazać go innym graczom w rozgrywce, jednak aktualizacja interfejsu postawiła celowość banerów pod dużym znakiem zapytania. Wraz z tymi skinami unikalne grafiki stały się ponownie użyteczne. Na ich teksturach będziemy bowiem umieszczać wybrany baner i cieszyć się nim podczas gry. Niewątpliwie jest to bardzo ciekawy pomysł, zwłaszcza w obliczu grafik, które wyciekły wraz z aktualizacją. Jak się bowiem okazuje, gracze będą mogli podarować sobie wzajemnie odkryte banery. Pierwszym z nich jest symbol Katusa, drugi to oczywiście nasz uroczy miś, czyli Doggus. Natomiast trzeci baner nawiązuje do finału Mistrzostw Świata. Zdecydowanie warto zalogować się do gry i wysłać kilka miłych niespodzianek swoim znajomym. W komentarzach możecie pisać nazwy użytkownika, aby wymieniać się darmowymi przedmiotami. Moi drodzy, chciałbym szybciutko przypomnieć, że jeżeli chcecie sobie ze mną pograć w Fortnite i wystąpić w odcinku, to wystarczy, że po zasubskrybowaniu kanału z dzwonkiem dodacie mnie do znajomych. Nick widzicie obecnie na ekranie. Następną niezwykle ciekawą wiadomością jest fakt nowych wyzwań i darmowych przedmiotów kosmetycznych nadciągających do gry.
Jak co sezon w grze w czasie jego końcówki możemy spotkać się z wyzwaniami gwarantującymi darmowe przedmioty. Tym razem będziemy mieli do czynienia także z wyzwaniami związanymi z innym wydarzeniem, ale o tym za moment. Pierwszą kwestią, o której chcę Wam opowiedzieć, są wyzwania dogrywki, które ujrzymy prawdopodobnie tuż po evencie z Cattusem. W ramach ich wykonania odbierzemy dodatkowe edycje stylu do znanych nam skinów, ale także ekrany ładowania i darmowe punkty doświadczenia w zawrotnych sumach, a więc z pewnością będzie to duża gratka dla tych, którzy spóźnili się nieco ze zdobyciem stopni karnetu bojowego. Pełną listę wyzwań możecie teraz zobaczyć na ekranie, jednak należy pamiętać, że są to przecieki i że mogą one ulec zmianie, podobnie jak było to w przypadku innych eventów. Czy zdajecie sobie sprawę z tego, że Fortnite jest z nami już niemal 2 lata? Właśnie z tej okazji twórcy postanowili przygotować dla nas coś specjalnego. O większym evencie na ten moment nic nie wiadomo, jednak obecne przecieki pozwalają nam powiedzieć o tym, że wygląd Battle Busa zostanie odmieniony, a do gry trafi kilka nowych wyzwań, za które będziemy mogli odblokować darmowe przedmioty. Pierwszym z nich jest malowanie, które otrzymamy za rozegranie odpowiedniej ilości meczy. Drugi przedmiot to muzyka, trzecim jest urocze graffiti, natomiast czwarty przedmiot to emotka. Jeżeli te przedmioty nie zachęcają Was do wypełnienia wyzwań, to z pewnością zrobi to kilof, który otrzymamy za wypełnienie ich wszystkich. Nadziany kawałek tortu urodzinowego to z pewnością łakomy kąsek dla wszystkich, którzy polują na darmowe skiny. Pozostając w tematyce skinów, jak zawsze wraz z końcem sezonu do gry trafiają specjalne pakiety, które można zakupić w sklepie z fałdolcami. Koszt takiego pakietu oscyluje pomiędzy 60 a 80 zł i w ramach takiego pakietu otrzymujemy skina oraz pakiet wyzwań, które umożliwią nam zdobycie 2000 fałdolców. W poprzednim sezonie mieliśmy do czynienia z pakietem Inferno, czyli pięknym czerwonym skinem, który bardzo wyróżnia się w lobby i na mapie. Tym razem będziemy mieli do czynienia z pakietem w kolorystyce niebiesko-zielonej. Pakiet Breakpoint, bowiem tak nazwali go twórcy gry, będzie zawierał naprawdę ciekawą wariację skina w motywach rodem z dalekiej przyszłości oraz oczywiście darmowe fałdolce. Jakich wyzwań możemy spodziewać się w takim pakiecie? Prawdopodobnie będzie to standardowa wersja wyzwań, jaka ma miejsce w przypadku takich pakietów i w ramach której będziemy musieli wykonać odpowiednią liczbę codziennych wyzwań, aby odblokować nasze fałdolce. Skusicie się na zakup tego pakietu, czy raczej odkładacie pieniądze na nowy karnet bojowy?
Wraz z aktualizacją w plikach gry odkryto nowy rodzaj karabinu snajperskiego, który już wkrótce nadejdzie do rozgrywki. Trzeba przyznać, że ostatnimi czasy arsenał karabinów snajperskich dostępnych w grze był mocno ograniczony. Sytuację poprawił fakt przywrócenia automatycznej snajperki, jednak w porównaniu do dostępnej ilości shotgunów sytuacja wygląda naprawdę blado. W obecnej mecie mamy do wyboru aż 5 rodzajów shotgunów, a tylko dwie snajperki. Tę sytuację może poprawić nowy karabin. Okazuje się, że ma się to zmienić już wkrótce. Przed Wami krótka prezentacja nowej broni oraz tego, jak brzmi. Dźwięk może jeszcze ulec zmianie, jednak część społeczności zajmująca się przeciekami mówi o tym, że jest to mało prawdopodobne. Znamy również jej obrażenia. Strzał w ciało przeciwnika będzie równał się z zadaniem 85 punktów obrażeń, natomiast znacznie lepiej będzie premiowany strzał w głowę. Okazuje się, że będziemy mogli nią powalić przeciwnika jednym strzałem, który trafi w głowę, tym samym zadając 212 obrażeń. Zaciekawieni? Ja już nie mogę się doczekać, by przetestować ją na polu bitwy. Zanim przejdziemy do najważniejszej informacji, chciałbym pokazać Wam wszystkie skiny, które odkryto w plikach gry. Jak zawsze po większej aktualizacji do plików wyciekają tekstury, które informują nas o wyglądzie najnowszych skinów, zanim te pojawią się w sklepie. Warto je prześledzić, aby nie popełnić zbyt pochopnych decyzji, których można później żałować i zakupić przedmiot, który po czasie okaże się tym gorszym wyborem. Osobiście uważam, że najciekawszą opcją jest Agent Anarchii oraz Mika, a także Astro Assassin. Który z tych wszystkich skinów jest przez Was najbardziej wyczekiwany? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Przed nami informacja dnia, w której opowiem o walce podczas eventu, w której weźmiemy udział. Jednak zanim o tym opowiem, chciałbym szybciutko przypomnieć o nowym konkursie na 10 tysięcy fałdolców. Wystarczy subik z dzwonkiem, łapka w górę i komentarz oraz wpisany kod SMARTE w sklepie. Wynik już w sobotę, a więc pamiętajcie o kodzie, który często wygasa. Powodzenia! Aktualizacja zawartości przyniosła także wiele nowych informacji na temat nadchodzącego eventu. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, warto wspomnieć, że już wkrótce w naszych ekwipunkach może pojawić się nowy skin, który już tak naprawdę doskonale znamy. Będzie on oczywiście w postaci wielkiego robota, którego obecnie podziwiamy na wulkanie. Wielu uznało, że jest to okropny miszmasz i niezrozumiałe połączenie. Już śpieszę z wyjaśnieniami. Jest to połączenie 5 skinów: Drifta, Burgerka, Pomidorka, Dinozaura oraz różowego misia.
Kiedy przyjrzymy się wszystkim elementom robota, porozrzucane wcześniej na mapie maski, które były wielką tajemnicą, nabierają sensu. Jest to z pewnością połączenie sił i wielkie zjednoczenie w obliczu czyhającego zagrożenia. Wracając do tematu skina, okazuje się, że możliwe będzie jego otrzymanie zupełnie za darmo. Gracze sugerują, że dostępne będą wyzwania, które umożliwią jego nabycie zupełnie za darmo. Jest to niezwykle ciekawe, jednak pamiętajcie, że na ten moment są to tylko przypuszczenia oparte na bardzo szczątkowych materiałach w postaci kilku zdań zawartych w plikach gry. Przejdźmy zatem do najważniejszej informacji, czyli tego, co wiemy na temat nadchodzącego wydarzenia, które odbędzie się już w tę sobotę o godzinie 20. Świat Fortnite obiega obecnie grafika tematycznie powiązana z tą, którą mogliśmy odblokować, zbierając Fortbyte'y. Z tej grafiki dowiadujemy się, że dojdzie do wielkiego starcia gigantów. W plikach gry znalazł się także opis całego wydarzenia, a przed wami jego treść. Załączyć protokół ochronny wyspy. Awaryjne jetpacki zostały dostarczone. Wzbijcie się w niebo i szukajcie osłony na powietrznych platformach. Z tego krótkiego opisu nadchodzącego trybu związanego z sobotnim wydarzeniem możemy dowiedzieć się naprawdę wielu rzeczy. Po pierwsze, w sobotę otrzymamy jetpacki, za pomocą których będziemy mogli uciekać lub unikać ciosów potężnych stworów. Nieocenione w tej sytuacji będą powietrzne platformy, na których mamy szukać schronienia. Społeczność coraz częściej mówi o tym, że w tym wydarzeniu, podobnie jak w sezonie 8, nie będziemy tylko obserwatorami. Zostanie przed nami pozostawiony wybór, po której ze stron się opowiedzieć. Mówi się o tym, że w całym wydarzeniu nasza aktywność przyczyni się do pokonania Cattusa lub Doggusa. To za sprawą naszych pocisków doprowadzimy do upadku jednego z gigantów, co będzie oznaczało konkretne zmiany na mapie i dalszą ścieżkę fabularną Fortnite. Niemal na pewno wiemy już, że robot będzie posługiwał się mieczem. Wynika to z wcześniej pokazanej grafiki. Czy dojdzie do swoistego głosowania za pomocą walki jednej ze stron? Odpowiedź na to pytanie nadal pozostaje zagadką i pozostaje mieć tylko nadzieję, że już wkrótce poznamy jej rozwiązanie. Moi drodzy, na dzisiaj to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i do zobaczenia na live streamie.